Cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie z zdrapi z Jarocina. Dzisiaj zdrapki mamy takie jak Super siedem, Happy siedem, Różowe Złoto, Kocham Zdrapki i Playbook. Dzisiejsze zdrapki wynoszą czterdzieści, czterdzieści cztery złote. A więc zaczynamy. Zaczniemy sobie od Happy siedem, tak leci. To sobie tutaj. I Happy siedem i li-, liczby mamy czternaście i trzynaście. A bonus też sobie od razu. A w bonusie mamy kwiat. To sobie od razu. Ok. A więc dwadzieścia dwa, trzydzieści, piętnaście, blisko, dwadzieścia trzy, osiemnaście, jedenaście, mm, dwadzieścia dziewięć i szesnaście. Zaraz Wam pokażę, jak to tam wygląda. Niestety nie mamy nic. Nic nam nie przyniosło Happy siedem. Szczęśliwa siódemeczka. No czy szczęśliwa? Super siedem. No niestety też nie mamy nic. trzy, dwa, sześć, cztery, pięć, osiem, dziewięć. Kocham zdrapki. jedenaście, osiem, mm, dwadzieścia sześć i dwadzieścia trzy. A czy coś nam przyniesie? dziewięć, blisko. Lecz za daleko troszkę. Tu dwanaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć. Nic koło trzydziestu niestety nie mamy. siedem, yy, trzynaście. Tutaj trzynaście, szesnaście, dwadzieścia jeden, sześć, siedem, mm, dziewiętnaście, tu, tu, czternaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa, no nic koło trzydziestu nie mamy i ostatnia liczba to dwadzieścia dwa, blisko. A więc tak to wygląda.
Niestety nie mamy nic jak na razie. Różowe złoto. Też za pięć złotych. I tutaj mamy trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, jedenaście i trzynaście. dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, ale się fajnie złożyło. trzydzieści trzy, mm, nie, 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 blisko. dziewiętnaście, szesnaście, czterdzieści pięć, czterdzieści, trzydzieści osiem i ostatnia to piętnaście. Niestety. Literki kontrolne, gdzie tu będą? Tu albo tu. Albo i nigdzie. <laughs> Nie, nie wiem, nie wiem, gdzie to może być. Dobra, ale i tak i siak nic nie mamy. I ostatnia zdrapka to Playbook. Ostatnio nam przynosi duże szczęście. A jak dzisiaj będzie? Czy też jakieś szczęście przynosi? No, przeważnie wygraliśmy koło stówy albo sto pięćdziesiąt. Wygrywaliśmy, a dzisiaj liczby dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, czternaście. Szafirowa siódemeczka, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, ajej, dwa, dwadzieścia dwa, mm, nie, nie ma, dwanaście, cztery, trzy, jest, nie, myślałem, że czternaście, a to jest piętnaście. To niestety nie. A już myślałem, już myślałem, że coś przyniesie. I dwadzieścia sześć. A więc niestety nie mamy nic. Tak to więc wygląda. I lecimy dalej. Rubinowe, rubinowa siódemeczka. Perła, kufer, yy, złoto, perfumy.
Pierścionek, lustro, worek, korona i moneta. No niestety też nie mamy nic. <clears throat> Ajajaj. Tak trochę źle to nam wygląda. A jak się tego zbiera. Gitara gra. Ulala. Tu mamy znaleźć trzy siódemeczki. No dobra, dobra. Szafir, róża, siódemka, siódemka i korona. Ajej. Siódemka, siódemka, perła, worek i portfel. Siódemka, worek i też nic. Ajajaj. Jak to gra numer cztery wygląda? Też nic. No nie jest za ciekawie, nie jest za ciekawie. Tu, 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 tu. Siódemka jest jedna. Też nic. Jeszcze zostały dwie ostatnie. Mam nadzieję, że coś wpadnie. Jedna siódemeczka. Lustro i bransoletka. Garnek, siódemka. Puchar. Perfumy i złoto. Ululululu. Ojej. Nie za dobrze to wygląda, powiem wam. Ametystowa siódemeczka. Jeszcze nam zostały. A nie, to jest ostatnia. Nie, tu jeszcze. No to jeszcze trzy takie zdrapki. Mam nadzieję, że coś przyniesie. Jakiś zysk, tak powiem. Nie ma, nie ma. Nie ma. Też nie ma. Tu, tu, tu. Moneta, zegarek. Worek, pierścionek. Złoto, pierścionek. Kufer. Worek. Kufer, perła.
No. Ok. W końcu. Mm. Co tu mamy znaleźć? Ok. Trzy identyczne symbole lub trzy siódemeczki. Idę to razy dwa, jak chodzi o siódemkę. Nie ma. Od razu sobie tak pojedziemy. Tu coś. Róża, róża. Plik. Świnka, świnka. Podkowa. Tu pierścionek, pierścionek, złoto. Tu, tu, tu. Dzisiaj pecha mamy. Ok. Niedobrze, niedobrze. Bonus. Zacznijmy od bonusa. sześćdziesiąt, trzysta, dziewięćset, sześćdziesiąt, sto i pięć. Niestety. I tu musimy odkryć portfel. Nie tu? Nie tu. Tu. Worek moneta, złoto, kufer. I niestety chyba nie mamy nic. Ostatnia. Ulululu. Ok. I też nie mamy nic. A więc z czterdziestu czterech złotych niestety nie mamy nic. Jeśli Wam się spodobał filmik, dajcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że następnym razem będzie lepiej.